No to jeżeli pan ma pamięć do dat, to my też musimy powiedzieć, że mamy pamięć do dat.
My też pamiętamy. Panie Andrzeju, dzisiaj są pana czterdzieste piąte urodziny.
Poważnie?
Tak, i my to pamiętamy. Proszę bardzo, jest tort dla pana.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Panie Andrzeju, życzymy powodzenia, sukcesu, wszystkiego najlepszego od wszystkich widzów telewizji Polsat i od całej naszej ekipy.
Serdecznie dziękujemy.
Gratulujemy serdecznie.
Wszystkiego najlepszego i powodzenia.
Dziękujemy.
Panie Andrzeju, ja życzę panu wszystkiego najlepszego w moim imieniu i mojej załogi. A to jest dla pani, że pani tyle lat wytrzymała z panem Andrzejem.
Wytrwałam. Nie było trudne.
No domyślam się.
Co roku to łatwiej.
Wszystkiego brawa, wielkie
Wszystkiego najlepszego życzymy.
Serdecznie dziękujemy.
brawa, panie Andrzeju. Powodzenia, trzymamy kciuki dwudziestego trzeciego lutego. Prosimy bardzo, możemy chyba kroić.
Ja, ja się nie odważę pokroić nożem.
Kroimy.
Pana, proszę bardzo.
Tort jest jadalny.
Kurczę.
Nie moja.
Tak na...
Ale nie przy twarzy, szkoda twarzy.
Zapraszamy.
Że...
Chodźmy bliżej.
Możemy tu zacząć, tak.
Będziemy kroili? Poważnie? Na pół?
Tak, tak, tak.
To pan na ostatnim treningu.
Tak?
Możemy tak. Rękę?
Śmiało, po męsku, tak.
Ręku.
No, zgaz, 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 zgaz innego, co?
Trzeba dmuchnąć. Mateusz, no proszę cię.
Mateusz! Pan Andrzej miał pomyśleć życzenie.
Zapal to z powrotem. Naraziłeś się teraz, kochany.
I życzenia.
Uwaga, niech pan pomyśli życzenie, panie Andrzeju. Ma pan? Proszę bardzo.
Dobrze.
Teraz już może pan powiedzieć, jakie to...
W takim razie gratulujemy.
<laughs> Teraz już może pan powiedzieć, jakie to było życzenie. Nie, żartowałam.
Żartowałam, my kroimy tort, a dla państwa poka- państwu pokażemy, co teraz będzie modnego właśnie w kar- karnawale.
Kroimy. Kroimy.
Sprawdził to Marcin Cejrowski, a my kroimy.
Tak?